Ja będę siedział i czekał na cud. A jak się nie stanie, to...
A! <laughs> Oto i on! Oto i on! Kawy? <laughs> Postna! Postna, ale gorąca i wyśmienita, do koniaczku nie namawiam, postnik z ciebie, a może jednak zechcesz. Nie. Dam ci lepiej likierku. Wyborny, wszystko jedno podamy, nie dla ciebie, to dla nas. Czekaj, czekaj, yy, jadłeś ty już obiad?
Jadłem, jadłem, ale z chęcią napiję się gorącej kawy.
Zuch! A? Kawy się napiję. <laughs> Kawa wyborna, smierdiakowska. Od kawy i kulebiaka to Smierdiakow u mnie artysta, jeszcze od uchy. Trzeba przyznać, wpadnij kiedy na uchę. Ale daj znać y, zawczasu. Czekaj, czy ja ci wczoraj nie kazałem przeprowadzić się z siennikiem i poduszkami? Przestraszyłeś siennik, co?
Zapomniałem.
Przestraszyłeś się. <laughs> Przestraszyłeś się. Ach, ty mój gołąbeczku, czy ja mógłbym cię skrzywdzić? Iwan, nie mogę patrzeć, jak on tak patrzy i w oczy się śmieje, no. Nie mogę patrzeć. Kałdun zaczyna mi się trząść ze śmiechu. Pozwól, dam ci ojcowskie błogosławieństwo. Nie, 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 wstań, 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 wstań. Teraz się tylko przeżegnam, o tak. Siadaj. Będziesz miał ubaw i to na twój temat, pośmiejesz się, no. Oślica Baalama nas przemówiła i to jak zagadała. Jak gada. No, wiersz.
Nieodparta siła mnie z miłą złączyła. Nad nią i nade mną, nad nią i nade mną, nad nią i nade mną, Panie, zmiłuj się.
Panie, zmiłuj się. Do...
Panie, zmiłuj się. Wiersze to bzdury, wiersze to wierutne bzdury.
A ty w jakiej sprawie?
A właśnie w sprawie tego wziętego do niewoli żołnierza, który nie zaparł się wiary, dał się obedrzeć ze skóry i skonał, sławiąc i chwaląc Chrystusa. Bo jeśli heroizm tego chwalebnego żołnierza był tak wielki, to przecie po mojemu żadnego grzechu nie byłoby w tym, gdyby w tej sytuacji wyrzekł się imienia na ten przykład Chrystusowego i swojego własnego chrztu. W imię dobrych uczynków przez wiele lat i tak odkupić małoduszność.
Stój, Smierdiakow, zamilcz na chwilę, no. Iwan, on to wszystko tak dla ciebie wymyślił. Chcę, żebyś go pochwalił. No pochwal go, no. Pochwal go. Nie myśl, że cię nie kocham. Kocham cię tak samo jak Aloszę. Koniaczku?
Poczekajcie choćby przez małą chwilkę i posłuchajcie, bo ja wszystkiego nie dokończyłem.
W tym samym czasie, kiedy zostanę przez Boga natychmiast przeklęty, w tym samym, w tym samym dokładnie momencie stanę się tak czy siak jakby poganinem i chrzest mój zostaje mi odjęty i uwalnia mnie. Czyż nie tak?
No, konkluduj, bracie. Konkluduj czem prędzej.
A skoro nie jestem chrześcijaninem, znaczy się, nie zełgałem przed oprawcami, kiedy pytali, chrześcijaninem jesteś czy nie, bo przecie sam Pan Bóg pozbawił mnie mojego chrześcijaństwa, zanim jeszcze słówko pisnąć zdążyłem moim oprawcom. A skoro jużem zdegradowany, to podług jakiej miary i sprawiedliwości zaczną mnie badać na tamtym świecie? Jako chrześcijanina? Za to, żem się Chrystusa wyrzekł, skoro za jedną tylko myśl jeszcze przed wyrzeczeniem się zostałem już chrztu mojego pozbawiony. Skoro nie jestem chrześcijaninem, znaczy się nie mogę wyrzec się Chrystusa, albowiem nie mam się w ten czas czego wyrzekać. Nie może przecie Pan Bóg wmawiać mu, że był chrześcijaninem. Znaczyłoby to w ten czas, że Bóg Wszechmocny wierutnie kłamie. A czy Pan Bóg, władyka nieba i ziemi, może skłamać? Choćby tylko jednym słówkiem?
Ach ty kazuisto, ty. Był on gdzieś u jezuitów. Ach ty jezuito śmierdzący. Kto się tego nauczył, powiedz? Tyle, że łżesz, łżesz i wnet rozbijemy cię na miazgę. Powiedz mi ty, oślico, może i masz rację wobec oprawców. Ale przecież to ty sam wyrzekłeś się swojej wiary. I sam przecież mówisz, że w tym momencie zostałeś wyklęty. <laughs> A skoro wyklęty, to za tę anatemę w piekle ci raczej po główce nie pogłaszczą. I co ty na to, mój ty urodziwy jezuito?
<laughs> Nie może być wątpliwości, że sam się wyrzekłem, ale żadnym specjalnym grzechem to wcale nie było. A jeśli i był jaki grzeszek, to całkiem nienadzwyczajny.
Jak to całkiem nienadzwyczajny? Jak to całkiem nadzwyczajny?
Przecie w Piśmie Świętym powiedziano, że jeśli macie wiarę choćby jak najmniejsze ziarnko i powiecie przy tym tej górze, żeby wpadła do morza, to ona wpadnie na pierwsze zawołanie i bez żadnej zwłoki. A spróbujcie sami powiedzieć tej górze, żeby nawet nie do morza, bo do morza od nas daleko, ale choćby do naszej rzeczki cuchnącej wpadło, do tej, co płynie tam za sadem, a sami zobaczycie od razu, że nic się nie stanie i wszystko będzie po staremu, choćbyście nie wiem jak wrzeszczeli. A jeśli wziąć w rachubę i to, że nikt w naszych czasach, nie tylko wy, ale w ogóle nikt nie zdoła zepchnąć góry do morza, oprócz może jednego człowieka na tej ziemi, najwyżej dwóch, którzy gdzieś tam w wielkiej tajemnicy szukają zbawienia na egipskiej pustyni.
Stój, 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 zamilcz na chwilę.
Zakładasz jednak, że istnieje dwóch takich, którzy mogą góry przenosić. Zapamiętaj to sobie, Iwan, zapisz. Cały ruski człowiek się w tym objawił.
Bardzo słusznie ojciec zauważył, że to narodowa cecha naszej wiary.
Co, zgadzasz się? Znaczy taki, tak jest. Skoro i ty już się zgadzasz. Alosza, czy to prawda? Wszak rosyjska wiara jest taka.
Ależ nie, wiara Smierdiakowa, ona wcale nie jest rosyjska.
Ale ja nie mówię o jego wierze, no chodzi mi o tę cechę, no. O ten szczególik, o tych dwóch mnichów, wszak to rosyjskie, no.
Cecha?
Pewnikiem rosyjskie.
Cecha? No jest, całkiem rosyjska.
Rubla warte twoje słowo, oślico, dostaniesz dziś go jeszcze. Ale co do reszty to łżesz, łżesz i łżesz. Wiedz, durniu, że my tu tylko z powodu lekkomyślności nie wierzymy. Bo nie mamy kiedy. Nie mamy kiedy. Po pierwsze, roboty kupa, a po drugie czasu dał Bóg mało, wszystkiego dwadzieścia cztery godziny na dobę wyznaczył. Także nie ma człowiek się kiedy wyspać, a co dopiero pokajać. Tak to się myślę, bratku, sumuje, co? No.
Sumować to się i sumuje.
Zabierać się Jezu ich i precz won! Won! Rubla co ci dzisiaj obiecał dostaniesz, a teraz precz! A ty co? Takie ciekawe? Takie ciekawe, tak? Nie dają kanalie w cichości po obiedzie posiedzieć. No nie dają, no. Śmierdiakow za każdym razem w porze obiadu tu przyłazi. Ty żeś go tak sobą zaciekawił. Czym żeś go tak obłaskawił?
To lokaj i cham. Świński nadgorliwiec zresztą, kiedy przyjdzie czas.
Od co, bracie? Hm? Myśli coś sobie taka oślica i czort wie, co ona tam sobie wymyśli, no.
Myśli ciuła.
Chodź tutaj. No ale nie ukradnie niczego. Milczy. Brudy pierze poza domem, kulebiaki piecze wyborne, nadto zdatny do wszystkiego. Czort z nim, doprawdy. Warto o nim gadać.
Oczywiście, że nie warto.
No. Co się zaś tyczy tego, co on tam sobie obmyśla, to ja uważam, że chłopa ruskiego trzeba, mówiąc grubo, po prostu lać. Lać! Nasz chłop to szachraj. I bardzo dobrze, że łupi się go i teraz. Ziemia ruska mocna. Brzeziną stoi. Wytnął lasy.
Przepadnie ruska ziemia.
Jak ja tego kraju nienawidzę. Wiesz, co lubię? Bystrość. Trzymam stronę mądrych ludzi.
Dobra, starczy już, za dużo ojciec wypił. Zabieraj to.
Czekaj, no, no czekaj, no przerwałeś mi, no przerw... Słuchaj, w mokrym będąc przejazdem zagaduję starego, a ten mi powiada, bardzo my tu, panie, lubimy dziewki chłostać. Ja mówię, jak to? Tak. A zawsze je biją młodzi chłopcy, którą zaś chłopak bija, temu to do ołtarza wiedzie. Także u nas mówi, dziewczęta przyzwyczajone do tego.
Markizy jakowej desady, co? <laughs> Słuchaj, może by tak pojeździć, po... pooglądać. Alosza, pokraśniałeś. Pokraśniałeś. Nie wstydź się, dzidzia! <laughs> Nie wstydź się! <laughs> Żal, że wtedy do Ihumena na obiad nie poszedłem. <clears throat> Poopowiadałbym mnichom o mokrych dziewuchach. Złość mnie, bratku, bierze, wszak jeśli Bóg jest, jeśli istnieje, to doprawdy moja wina, odpowiem za wszystko. Ale jeśli nie ma go w ogóle, no to na co nam oni ci twoi ojczulkowie, co? Wszak łby im podrąbywać to mało. Przecie rozwój hamują. Uwierz mi, Iwan, dotyka mnie to do żywego. Nie, nie, ty nie wierzysz, ty nie wierzysz, ty nie wierzysz. Ty wierzysz jedynie ludziom, tak? Że ze mnie jedynie błazen. Alosza, wierzysz, że ze mnie nie tylko błazen?
Wierzę, wierzę, z ojca jest nie, nie tylko błazen.
Wierzę ci, że wierzysz. I że mówisz szczerze. Szczerze ci z oczu patrzy. A Iwan nie. O, Iwan jest wyniosły. Ale tak czy owak, rozprawiłbym się z twoim monasterkiem. Tak. Zebrać by całą tę mistykę po całej ruskiej ziemi i zlikwidować, żeby wszystkich durniów ostatecznie pogonić. A, a ile srebra?
Ile złota wpadłoby do mennicy?
A po co likwidować?
Po co, po co? Po co? Żeby prawda prędzej wzeszła, po to.
No jak ta prawda wzejdzie, to ojca pierwszego ograbią, a potem zlikwidują.
A, a ty masz rację. No. Co za głupiec ze mnie. No nic. Niech sobie stoi tam ten twój monasterek. A my, mądrzy ludzie, będziemy w ciepełku siedzieć i koniaczkiem się raczyć. Najpewniej sam Pan Bóg tak to wszystko urządził. Co ty się znowu śmiejesz? No? Teraz żądam powagi. Jest Bóg czy nie?
Przecież ojciec parę minut temu zresztą bardzo dowcipnie wywodził o wierze Smierdiakowej i o tych dwóch starcach, co góry mogą przenosić.
I co teraz niby, że podobnie?
Aj.
A ciebie filozofię mógłbym na podobnych rzeczach przyłapać. Idę o zakład, że cię przyłapię. Choćby jutro cię przyłapię, ale teraz poważnie. Teraz żądam powagi. Jest Bóg czy nie?
Nie. Nie ma Boga.
Alosza, jest Bóg?
Jest.
Iwana nieśmiertelność. No jaka choćby tam bądź, choćby malutka. Malusieńka.
Nie, nie ma i nieśmiertelności.
Żadnej?
Żadnej.
To znaczy całkowite zero, może choćby cośkolwiek, przecież nie nicość.
Kompletne zero.
Alosza, jest nieśmiertelność?
Jest.
A Bóg i nieśmiertelność?
I Bóg, i nieśmiertelność. W Bogu nieśmiertelność.
Hmm. Hmm. Najprawdopodobniej rację ma Iwan. I pomyśleć tylko, ile to kosztowało człowieka, trudu i wysiłku już od tylu setek lat. Iwan po raz ostatni i zdecydowany. Jest Bóg czy nie?
I po raz ostatni... Nie, nie ma.
Kto tak drwi z ludzi, co?
Nie wiem, no zapewne diabeł.
A diabeł jest?
Nie, diabła też nie ma.
Co ja bym zrobił z tym, kto pierwszy wymyślił Boga? Powiesić go na suchej gałęzi to mało.
Cywilizacja by nie powstała, gdyby nie wymyśl...
Nie, tam nie powstała. Co ty mi mówisz, nie powstałaby cywilizacja.
Gdyby nie wymyślono Boga. I koniaczku też by nie było. W każdym razie koniaczek trzeba ojcu zabrać.
Czekaj, czekaj, czekaj. Przerwałeś mi, no czekaj, no, obraź się, Alosze. Alosze, Aleksejczyk, nie gniewaj się na mnie.
Nie, nie.
Synku, nie gniewaj się.
Nie, przecież ja się na ojca nie gniewam. Ja wiem, że serce ojca jest lepsze od głowy.
Moje serce lepsze od głowy. Kto to mówi? <laughs> Iwan, kochasz Aloszę?
Kocham.
Kochaj. Powiedz mi, co ty tak na mnie patrzysz? Powiedz mi. Co? Co ty tak na mnie patrzysz? Twoje oczy patrzą i na mnie i mówią, ach ty piana mordo. Pogardliwe te twoje oczy, podejrzliwe. Tyś nie z głupia frantu przyjechał. A Alosza patrzy i oczy mu błyszczą. Nie gardzi mną Alosza. Alosza nie kocha Iwana. Ależ przecież nie kocha Iwana.
Nie gniewajcie się, ojcze, na brata i przestańcie go obrażać.
Stop, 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 już, dobrze, już, już, już. Nie gniewaj się na mnie, no. Nie złość się. Wiem, że mnie nie kochasz, za co to mnie kochać, no. Ale tak czy siak nie gniewaj się na mnie, no. Pojedziesz do Czeremaszni, przyjadę tam do ciebie, przywiozę prezent. Pokażę ci tam taką jedną dziewuchę. Wedle mojej zasady, chłopcy, w każdej kobiecie można znaleźć coś palto diabli interesującego, czego w żadnej innej nie znajdziesz. Tylko trzeba umieć to znajdować. To jest sztuka. To jest talent. Twoją matkę nieboszczkę zawsze zadziwiałem.
No, tylko tak jakoś inaczej wychodziło. Nieraz bywało, że nawet jej nie pogłaszczę, a zdarza się taki dzionek, że cały się przed nią rozpływam. Nóżki całuję. I pamiętam, że zawsze, zawsze, pamiętam to jak dziś, doprowadzałem do takiego śmieszku. Dźwięcznego, nerwowego, perlistego, wielce osobliwego. Tylko tak się śmiała. Tak, wiem. Wiem, że tak zaczynał się zawsze u niej atak choroby. Wiem, że następnego dnia będzie wrzeszczeć i krzyczeć i że przecież ten śmieszek żadnego zachwytu przecież nie wyraża. To jednak jakiś zachwyt to jest. Zawiozłem ją wtedy do monasteru, święci ojcowie ją uratowali, ale przysięgam ci, Aleks, przysięgam ci. Nigdy nie skrzywdziłem tej mojej opętanicy. Raz. Raz pierwszego roku. Bardzo wtedy chorowała, przestrzegała świąt, szczególnie Matki Boskiej, goniła wtedy mnie od siebie do gabinetu. Zaraz je wygonię z siebie całą tę mistykę. Zaraz, mówię, wygonię. Patrz, mówię. To jest twój święty obraz. Ty go bierzesz za święty, a ja teraz go ściągnę ze ściany, plunę na niego i nic mi się nie stanie. Jak ona to zobaczyła? Wody! Wody! Opryskaj go! Opryskaj! Tak jak matka.
Ona tu jest! Widziałem!
Trzymaj!
Gdzie jest?
Trzymaj! Nie pozwól!
Ruszek!
Trzymaj go! Nie pozwól! Nie pozwól! Trzymaj go! Trzymaj go! Chodź, chodź! Trzymaj! No chodź! Chodź, chodź! Czego ojciec za nim goni? Będziesz on ojca gotów zabić! Trzymaj go! Trzymaj! Trzymaj go! Trzymaj! Trzymaj go, bo on go zabije!
I dobrze mu tak! A jak nie zabiłem, to jeszcze wrócę i ubiję! I nie upilnujecie!
Dymitr!
Na Boga! Była tu teraz, czy nie?
Nie było jej. Nikt jej tu nie widział.
Ale ja ją widziałem! Idź do Katarzyny Iwanowny! Kłaniać się kazał! Nie żal mi twojej krwi. Strzeż się, stary. Strzeż swego marzenia, bo i ja mam marzenie. Przeklinam cię i wyrzekam się ciebie na amen.
Ona tu jest. Gruszeńka tu jest.
Uspokój się, nie ma jej tutaj, nikt jej tutaj nie widział.
Może weszła tamtym wejściem.
Tamte drzwi zamknięte, a klucz u ojca.
Ona tu jest. Gruszeńka.
Dawaj ręcznik i wodę. Gdybym go nie przytrzymał, to pewnie by go zabił.
Oj, chowaj Boże!
A po co uchowaj? Jeden gad pożre drugą gadzinę, taki ich los. Nie pozwolę oczywiście na to morderstwo, tak jak przed chwilą nie pozwoliłem, ale zostań tutaj z nim, a ja idę na dwór, bo głowa mnie rozbolała.
Podaj mi lusterko. Gdzie jest Iwan?
Jest na dworzu, głowa go boli, pilnuje nas.
Alosza, tyś moim jedynym synem. Jego się boję, jego bardziej się boję niż tamtego.
Nie, się ojciec Iwana nie boi. On się złości, ale przecież on ojca obroni.
Aniele, powiedz prawdę. Była to Gruszeńka czy nie?
Nie, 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 nie było jej. Nikt jej tu nie widzi.
Przecież ty chce się z nią żenić.
Tylko że ona za niego nie wyjdzie.
Nie wyjdzie, nie wyjdzie, pewnie, że nie wyjdzie. Za nic w świecie nie wyjdzie. Aniele, mój kochany, powiedz prawdę, była to Gruszeńka czy...
Jest ojciec ciągle o tym, tak? Czy była? Nie była?
Nie, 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 wierzę ci. Wierzę ci, ale teraz coś innego. Idź ty do Gruszeńki, co? Albo nie, spotkaj się z nią jakoś. Wypytaj ją tymi swoimi oczyma, wybadaj, którego ona chce, mnie czy tamtego, co mógłbyś?
Jak ją spotkam, to spytam.
Nie. Nie, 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 nie pójdziesz do niej, to, to kusicielka. Kusicielka, zwodniczka, siądzie ci na kolanach, zacznie cię całować, powie, że za ciebie wyjdzie.
Nie, nie pójdę.
Nie, nie pójdziesz do niej.
Nie, bo to nie wypada.
A dokąd cię wysyłał, krzycząc idź jak stąd wiał?
On do Katarzyny, do Katarzyny Iwanowny.
Co, po pieniądze?
Nie, nie po pieniądze.
A. On pieniędzy nie ma. <laughs> Nic, ja poleżę przez noc i obmyślę co i jak, a ty na razie idź. Ale przyjdź do niej koniecznie jutro rano. Powiem ci jutro jedno takie słówko, przyjdziesz?
Przyjdę.
Jak przyjdziesz, to udawaj. Cii. To udawaj, że przyszedłeś w odwiedziny. Nikomu ani słowa. Ani słowa Iwanowi. Dobrze. Dziękuję, aniele, że ująłeś się za mnie. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Jak się ojciec teraz czuje?
Zdrów, zdrów, całkiem zdrów, zdrów.
Iwan! Iwan! Iwan, co będzie z ojcem i Dymitrem? Co? Czym się to wszystko skończy?
Być może niczym. Wszystko się rozejdzie, ta?
Ta Gruszeńka to bestia. W każdym razie ojca trzeba trzymać w domu, a Dymitra do domu nie wpuszczać.
Powiedz mi jeszcze jedno. Każdy człowiek ma zaiste prawo rozstrzygać, patrząc na innych ludzi, który z nich godzien jest żyć, a który nie.
A po co mieszać do tego rozstrzygnięcia kwestię godności? To pytanie rozstrzyga się w ludzkich sercach nie z racji godności, ale z zupełnie innych powodów, dużo bardziej naturalnych. A co do prawa, to kto niby nie ma prawa pragnąć?
No ale chyba nie czyjejś śmierci.
A bodajby i śmierć! Po co się oszukiwać, skoro wszyscy ludzie tak żyją i nawet nie potrafią żyć inaczej? Ty pytasz z powodu tych moich słów o tym, że jeden gad pożre drugą gadzinę. W takim razie pozwól, że ja ciebie też o coś zapytam. Czy ty uważasz, że ja tak samo jak Dymitr jestem zdolny przelać krew tego starego, no, zabić go?
Nie, Iwan! Nawet przez myśl mi to nie przeszło. No. Ale nie uważam też, żeby Dymitr mógł.
Dzięki ci choć za to. Pamiętaj, że zawsze będę go bronił, ale swoim pragnieniom w tym wypadku pozostawiam całkowitą swobodę. Nie osądzaj mnie. Nie patrz na mnie jak na złoczyńcę.
Aleksy Fiodorowiczu! Aleksy Fiodorowiczu! Aleksy Fiodorowiczu! Aleksy Fiodorowiczu, potrzebna mi pańska pomoc! Aleksy Fiodorowiczu! Aleksy Fiodorowiczu, potrzebna mi pańska pomoc! Aleksy Fiodorowiczu, ja powiem panu teraz, co myślę, a pan powie mi tylko, mam rację czy nie. Dobrze, proszę posłuchać. Gdyby on tylko mimochodem kazał mi się kłaniać, nie upierając się przy tym słowie i nie podkreślając go, to byłby koniec. Jeżeli on jednak specjalnie kazał panu przekazać mi te ukłony, to, to może był wzburzony, może nie panował nad sobą, zdecydował się i wystraszył własnej decyzji. Nie odszedł ode mnie pewnym krokiem, ale poleciał na łeb, na szyję. No, przecież podkreślenie tego słowa może świadczyć tylko o brawurze.
Tak, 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 tak. Teraz mnie się też teraz tak zdaje.
A, a skoro tak, to znaczy, że on jeszcze nie przepadł. Ja mogę go jeszcze ocalić. On nie mówił panu nic o pieniądzach, o trzech tysiącach.
On nie tylko mówił. Teraz to właśnie, to wydawało się dla niego najbardziej wstrząsające. Bo on mówił, że stracił teraz honor, że teraz to już jest wszystko. Jedno. To pani wie o tych pieniądzach?
Od dawna wiem i to dokładnie.
Nie wysłał ich, lecz ja milczałam. Ja przypadkiem dowiedziałam się, jak bardzo pieniądze były mu potrzebne. A w tym wszystkim kierowałam się tylko jedną myślą, że, żeby, żeby on wiedział, do kogo się zwrócić, kto jest jego najwierniejszym przyjacielem, bo on nie chce wierzyć, że to ja nim jestem. On patrzy na mnie wyłącznie jak na kobietę. A mnie dręczyła straszna troska. Dręczyła mnie troska, co to zrobić, co zrobić, żeby, żeby on się nie wstydził przede mną roztrwonienia tych trzech tysięcy. To znaczy, niech się wstydzi wszystkich, nawet samego siebie, byleby mnie się nie wstydził, no bo przecież on w końcu Bogu mówi wszystko bez wstydu. To dlaczego on nie wie, ile ja mogę dla niego znieść? Dlaczego nie zna mnie? Jak on śmie nie znać mnie po tym wszystkim, co się stało? Kłaniać się? Ja chcę go ocalić na wieki, a on... Niech zapomni o mnie jako o swojej narzeczonej.
Ja muszę pani to powiedzieć. Po tym, co wydarzyło się właśnie między nim a ojcem. On poszedł do tej kobiety.
On się z nią nie ożeni. To znaczy, ona za niego nie wyjdzie.
Ale kto to wie, ale może się jednak i ożeni.
Nie ożeni się, mówię panu. Ta dziewczyna to anioł, wie pan o tym? To najfantastyczniejsze ze wszystkich fantastycznych stworzeń. Tak, ja wiem, jaka ona jest zwodnicza, wiem. Ale wiem też, jaka jest dobra, stanowcza i szlachetna. Co pan tak na mnie patrzy, Aleksy Fiodorowiczu? Pewnie mi pan nie dowierza. Dziwią pana moje słowa? Agrafieno Aleksandrowno, proszę przyjść do nas, proszę się pokazać.
Właśnie czekałam, że mnie pani wezwie.
Widzimy się pierwszy raz, Aleksy Fiodorowiczu. Ja chciałam ją poznać, chciałam pójść do niej, ale to ona na pierwsze wezwanie sama przyszła.
Nie wzgardziła mną. Miła i szlachetna.
O, ale wzgardzić panią, kiedy ja jeszcze raz ucałuję panią w dolną wargę. Och, rzeczywiście trochę jakby spuchła. A niechby spuchła jeszcze i jeszcze. Niech pan spojrzy. Aleksy Fiodorowiczu, jak ona się uśmiecha, no przecież serce rośnie, kiedy się widzi takiego anioła.
Rozpieszczasz mnie, a może ja wcale nie jestem warta takiej łaskawości.
Och, nie warta, ona tego nie warta? Aleksy Fiodorowiczu, musi pan wiedzieć, że mamy tu fantastyczną główkę. Kapryśne, lecz dumne, arcydumne serduszko. My jesteśmy szlachetni, Aleksy Fiodorowiczu, wielkoduszni. Byliśmy tylko bardzo nieszczęśliwi i zbyt szybko byliśmy gotowi ponieść każdą ofiarę dla lekkomyślnego, a może i okrutnego człowieka. Tak, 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 Aleksy Fiodorowiczu, bo był pewien również oficer, Polak. Pokochaliśmy go. Poświęciliśmy mu wszystko. A on wyjechał.
Ożenił się.
Nie, nie, nie.
A, a, a teraz owdowiał. On pisze, że, że, że jedzie tutaj, przyjedzie i Gruszeńka znów będzie, będzie szczęśliwa.
Nie, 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 nie.
Ona po prostu przez te pięć lat była nieszczęśliwa, Aleksy Fiodorowiczu.
Zanadto mnie pani broni, zanadto śpieszy ze wszystkim.
Ale jak, jak bronię, któż by się ważył, Gruszeńko, aniele, ja, ja... Proszę dać mi swoją rączkę, niech pan spojrzy, Aleksy Fiodorowiczu. Będę ją teraz całować z wierzchu i od środka, o tak, o tak, tak, i tak, i tak.
Ale proszę mnie nie zawstydzać, całując moją rękę w obecności Aleksego Fiodorowicza.
A, ależ czy ja chciałam panią tym zawstydzić? Droga moja, jakże źle mnie pani rozumie, ja, ja...
A pani to może w ogóle mnie nie rozumie. Może ja jestem dużo gorsza, niż się pani zdaje. Mam złe serce, jestem kapryśna. Biednego Dymitra wtedy tylko dla śmiechu zbałamuciłam.
A, ale, ale teraz go pani uratuje. Powie pani, że, że kocha pani innego od dawna i to, co pani obiecała, że, że, że...
Ja? <laughs> Nie, ja niczego pani nie obiecałam.
Tak przedtem mówiła pani o tym.
Przedtem, przedtem może i coś tam pani obiecałam, ale... E, teraz znów sobie myślę, nuż nagle znowu mi się spodoba ten Mitia. Przecież raz już bardzo mi się podobał, prawie całą godzinę mi się podobał. Wrócę zaraz do domu, zrobi mi się go żal, no i co wtedy?
Ale, ale Aleksy Fiodorowiczu, ona wcześniej mówiła coś...
Teraz, teraz widać, jaka jestem dla pani paskudna i kapryśna.
Ona mówiła coś całkiem innego.
Proszę podać mi swoją piękną rączkę.
Proszę.